Cześć, witajcie na kanale DropBeast. W tym filmie pokażę wam cztery produkty, które wleciały na naszą platformę w tym miesiącu i są to produkty, które warto sprzedawać czy to na Allegro, czy to na własnym sklepie internetowym. Nie tylko w tym miesiącu, ale i przez całe lato, ponieważ są to produkty, które najprawdopodobniej mogą być to zwycięskie produkty. Tak więc zacznijmy od pierwszego produktu. Jest to słoń, zabawka do kąpieli. Przede wszystkim jest to zabawka dla dzieci, a zabawki zawsze tutaj dobrze się sprzedają, nieważne jaka jest pora roku, jeżeli jakaś zabawka jest fajna, jeżeli trafimy z jakimś zainteresowaniem, to zdecydowanie te zabawki będą nam się sprzedawać, więc nisza dla dzieci również jest bardzo dobrą niszą. Jeżeli będzie, zastosujecie taką regułę wyceny tego przedmiotu, no to możecie na tym zarobić nawet dwadzieścia dolarów na każdym przedmiocie. Jeżeli chodzi o ten produkt na AliExpress, to on się tam znajduje. Jest na tej aukcji akurat jest sto pięćdziesiąt pięć zamówień i są duże czas oczekiwania do Polski czy też do U S A. Natomiast myślę, że mimo wszystko warto by było na przykład ten produkt, chociaż jego też na Allegro. Na Allegro był ten produkt, ale tylko poprzez jakaś prywatna osoba wystawiła go do licytacji, więc nie dodawaliśmy tutaj tego. Natomiast myślę, że jeżeli byście chcieli go znaleźć, to może gdzieś na Alibabie znajdziecie go szybciej. No, tutaj mamy przykładowy opis. Jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku, bardzo fajnie przedstawia działanie tego produktu i myślę, że jest to produkt wow. Niekoniecznie może jest to produkt jakiś problem tutaj, aczkolwiek może dzięki temu fajnie tutaj, no myślę, że zdecydowanie dla osób, które tutaj kąpią dzieci, jest to, myślę, fajny, fajna i przydatna rzecz. Szczególnie też dla takich osób trochę, dla takich dzieci trochę starszych, myślę, że zawsze jest to fajna taka zabawka do kąpieli, która gdzieś tam urozmaici trochę. E, tutaj mamy polubienia. Jeżeli chodzi o target tej zabawki na, na Facebooku, jeżeli ktoś będzie robił reklamę na Facebooku, no to mamy tutaj na przykład niemowlę, czy karmienie piersią, czy pieluszka, czy rodzice małych dzieci, ale można też jakieś pięć, dziesięć, piętnaście, smyk i tak dalej. Są to takie zainteresowania związane z dziećmi. Jeżeli chodzi o ten produkt i jego odbiór wśród osób, które gdzieś tutaj komentowały tę reklamę, bardzo dużo osób pyta, ile kosztuje ten produkt, więc zdecydowanie są to osoby zainteresowane, tak, tak jak mo- możecie tutaj zobaczyć, no jest tego bardzo dużo, więc na pewno te osoby będą zainteresowane zakupem tego produktu. Tak więc jest to pierwszy taki produkt, który warto byłoby dodać do swojego sklepu, bądź też stworzyć sklep z jednym produktem, albo dodać na przykład na Allegro czy na O L X-a. Drugą, drugą, drugim przedmiotem jest magiczna ładowarka bezprzewodowa i te, jeżeli chodzi o tą ładowarkę, to jest to bardzo dobry przedmiot na przykład pod TikToka czy też pod Instagrama, ponieważ ten przedmiot jest przedmiotem wow, zresztą zaraz zobaczycie, jak to działa. Cena sprzedaży, no ten produkt jest trochę droższy, ponieważ on kosztuje około trzydzieści dolarów na AliExpressie, więc możecie go tak sprzedawać za sześćdziesiąt, nawet siedemdziesiąt, ze względu na to, że no trudno powiedzieć, tak naprawdę nigdzie nie znajdziecie tego typu przedmiotu.
Więc trudno powiedzieć, ile on może kosztować i dlatego osoba nie będzie miała jak tego na pierwszy rzut oka gdzieś tam sobie wycenić. Też produkty, które są produktami ele- jakąś elektroniką, no to tutaj zdecydowanie tego typu produkty można gdzieś tą cenę zawyżyć, bo no zazwyczaj nie wiemy, ile coś takiego może kosztować. sześćset pięćdziesiąt pięć zamówień na AliExpressie, więc też dobrze tutaj to działa. Ocena produktu cztery sześć, więc fajnie. Dostawa tutaj również jest wysoka, bo jest to przedmiot, który nie jest jeszcze takim przedmiotem, gdzie tam się sprzedaje dosyć często. Raczej nie znajdziecie go tak w sprzedaży w żadnym sklepie stacjonarnym, więc jest to nowy przedmiot, więc też tak dużo sprzedawców tego na AliExpressie nie posiada. Na Allegro też nie zna-, jest tam chyba prowadzą jakieś osoby dropshipping, natomiast żeby tak sprzedawać z Allegro ten przedmiot, to nie znaleźliśmy tego, tego przedmiotu. I teraz pokażę Wam, jak wygląda ten przedmiot, co on robi, więc jest bardzo fajny. Kładziecie telefon i nagle odpalają się takie runy i, i ten telefon zaczyna się ładować, więc jest to zdecydowanie produkt wow, idealnie nadaje się na TikToka i zresztą tam też miał swoje początki. Można byłoby go również reklamować na Instagramie, czy stworzyć jakiś sklep, jakąś stronę niszową i reklamować ten produkt na Instagramie. Zdecydowanie on tutaj uzyskuje bardzo dobre wyniki. dwudziestego dziewiątego marca został dodany, więc też stosunkowo niedawno, a bardzo dobre wyniki tutaj osiągnął. Jeżeli chodzi o target, no to możemy targetować różnego rodzaju zainteresowania ze względu na to, że tak naprawdę trudno powiedzieć i to jest jeden problem tego, tego produktu, że trudno powiedzieć, jaki jest tak naprawdę zainteresowanie, do którego możemy dotrzeć tym produktem, bo mogą być to, każdy może chcieć tego typu ładowarkę, więc możemy między innymi tak szeroko na Netflixa stargetować TikToka, ponieważ ten produkt się tam pojawiał, ludzie mogli go tam widzieć, a później jeżeli zobaczył go na reklamie, mogą chcieć go kupić, czy Mobile Phone Accessories i Gadget Geeks, więc to są takie zainteresowania, które mogą gdzieś tu potencjalnie coś zdziałać. Fajne, skuteczność reklamy również jest wysoka, no to widać zresztą po, po tych wynikach, jakie osiągnęło na, na Facebooku, na reklamie na Facebooku. Zdecydowanie bardzo dobry przedmiot, już chwilę temu działał, e, gdzieś widziałem już e, kilka reklam tego przedmiotu i zawsze ten przedmiot gdzieś tam dobrze się sprzedało, więc warto byłoby spróbować. Trzecim produktem jest magnetyczny odbój do drzwi. Na naszej platformie został on uznany jako wschodzący trend, bo faktycznie jest coś w nim takiego, jak zauważyliśmy po reklamach, no to ten trend dosyć wschodził. Jeżeli chodzi o cenę sprzedaży, tutaj możemy profit uzyskać jedenaście pięćdziesiąt cztery i produkt na AliExpressie trzydzieści dni i to jest aukcja, która w sumie bardzo dużo zakupów zrobiła i też produkt nie był, nie jest tak dawno dodany, a już ma bardzo dużo zamówień. Jest to zdecydowanie produkt, który gdzieś tam jest odpowiedzią na jakiś problem, jest w pewnym sensie również e, można powiedzieć jakimś produktem wow. Trochę tutaj słabo, że również no, trudno jest powiedzieć, jakie jest zainteresowanie tych osób, bo no trudno powiedzieć, ale myślę, że tak jak na, tak na przykład każdy może chcieć coś takiego, czy w mieszkaniu, czy w domu, e, bez tutaj. Więc tutaj mamy gify, czy jak to wygląda, krótki opis.
Jest ten przedmiot na Allegro, więc jeżeli ktoś chciałby sprzedawać go w Polsce, ponieważ tu jest dostawa tylko trzydzieści dni aż, więc mógłby spróbować sobie to sprzedawać z Allegro. Jeżeli chodzi o tą reklamę, ona też uzyskała, w sumie ona nie uzyskała jakichś bardzo dobrych wyników, ale mimo wszystko pojawiła się tutaj na platformie ze względu na to, że uważamy, że jest to naprawdę wschodzący trend. Też popatrzyliśmy, jak to wygląda na AliExpressie i tutaj niedawno został ten produkt dodany, a już zyskuje zamówienia. No i dodatkowo jak ktoś go tutaj reklamuje, to też widać, że że gdzieś to choć trochę musi mu działać, tak naprawdę możliwe, że dopiero zaczął z tym produktem, więc jest to taki produkt, który jeszcze nie jest odkryty jakoś dosyć mocno, wcześniej nigdy nie, nie widziałem. Były podobne produkty, więc można stwierdzić, że ten też będzie się sprzedawał, natomiast nie było takiego samego. Jest to zdecydowanie ułatwienie dla osób, które czegoś takiego potrzebują, więc zainteresowanie to może być mieszkanie, może być właśnie Obi, czy jakieś inne tam tego typu sklepy, czy House and Garden, magazyn. Tutaj tak naprawdę jest bardzo dużo różnych zainteresowań, które moglibyście stargetować i w których moglibyście znaleźć swoich klientów. Jako że widzimy, że tutaj bardzo dużo oznacza osób, to znaczy, że ten produkt się im podoba i widać, że ludzie tego typu rzeczy potrzebują i możliwe, że nawet mówili o tym problemie, który mają z, z tymi drzwiami i tak dalej, ze względu na to, że te osoby ich tutaj oznaczają, więc to może być taki znacznik i też no, pokazuje, że jeżeli tak się oznaczają, to jest to powszechny problem, no i dlatego ten produkt został uznany jako wschodzący trend i myślę, że warto również byłoby się mu przypatrzeć. Myślę jednak, że jeżeli ktoś by chciał budować sklep jednoproduktowy, no to nie wiem, czy tutaj byłby to dobry produkt, natomiast jeżeli ktoś ma jakiś sklep niszowy czy ogólny, no to zdecydowanie można byłoby dodać. Myślę, że na Allegro też będzie się to sprzedawało dosyć dobrze. No i ostatnim produktem jest oświetlenie ogrodowe z konewką. Jeżeli chodzi o ten produkt, to ono został uznany jako hot produkt, bo bardzo dużo, no bardzo dobrze sobie tutaj ten produkt radzi na reklamach na Facebooku. Jeżeli użyjecie takiego, takiego tutaj, takiej wyceny, to macie siedemnaście dolarów na, na plusie jesteście. Jeżeli chodzi o mm, tą aukcję na AliExpressie, no to tutaj jest na, tu, ten produkt również jest bardzo nowy na AliExpressie. Nie ma wielu, nie ma wiele aukcji i to jest taka aukcja, która jest naj, naj, najwięcej było sprzedane, czyli sto czterdzieści pięć osób kupiło, zero opinii, było zero oceny produktu, natomiast fajnie, że jest dostawa do U S A cztery dni. Jeżeli chodzi o Allegro, no to niestety tego produktu również nie znaleźliśmy. Było chyba trzy produkty wystawione, w, ale to był dropshipping. I myślę, że myślę, że jest to nowy produkt, który warto byłoby przetestować, bo tak jak mówię, no na AliExpressie dopiero on gdzieś tutaj zaczyna się sprzedawać, a jak możemy zobaczyć po reklamie na Facebooku, która osiągnęła i tak naprawdę reklama ta, to było same zdjęcie, to jest to zdjęcie, które widzicie, to tak wygląda ta reklama na Facebooku, a mimo wszystko osiągnęła trzydzieści siedem tysięcy polubień, pięć tysięcy czterysta komentarzy, osiem tysięcy czterysta udostępnień i została dodana dwudziestego marca, więc zdecydowanie jest to produkt hot, który widać, że się sprzedaje, jest nowy Więc no myślę, że jest zdecydowanie to coś, co można byłoby dodać do swojego sklepu, czy zacząć sprzedawać, zwłaszcza że idzie lato i ludzie będą chcieli ten ogródek sobie przystrajać, dodawać różnego rodzaju elementy, więc na przykład możemy stargetować sztukę ogrodową, ogród, czy na przykład możemy Home Decor Products, czy Better Home and Garden Magazine. No i tutaj mamy między innymi osoba, która zakupiła ten produkt, tutaj wysłała jakieś krótkie nagranie i zdecydowanie te osoby polecają, udostępniają to, więc jest to produkt, który bardzo, bardzo się tym ludziom podoba. Myślę, że to jest też fajne, ponieważ jest to taki produkt trochę niszowy dla osób, które bardzo lubią uprawiać ten ogródek. To też jest jakaś taka pasja, hobby, więc te osoby myślę, że zdecydowanie będą chciały coś takiego zakupić. Jest to produkt, który z tych wszystkich czterech wypada, wydaje mi się, najlepiej jak do tej pory, natomiast wszystko może się zmienić. Dajcie znać, który produkt Wam się najbardziej podoba i który byście chcieli dodać na swój sklep, a może który dodacie na swój sklep internetowy. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach i słyszymy się następnym razem.